Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przemówił tymi słowami. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Piękne słowo Kościół daje nam na dzisiaj do czytania i do rozważania, chociaż słowo bardzo wymagające i na pierwszy rzut oka takie jednoznaczne, odnoszące się do tego, co przeżywamy w codzienności. Ale najpierw, żeby tak nie zatracić jakiejś tam systematyki. Jezus mówi tak: weźcie na siebie moje jarzmo, uczcie się ode mnie. Jestem cichy i pokornego serca. Czym jest w życiu chrześcijanina to jarzmo, o którym Jezus mówi? Tradycja chrześcijańska, teologia nam tłumaczy, że to jest przeżywanie swojego krzyża. Symbolikę jarzma w liturgii to jest ornat, który kapłan nakłada na siebie jako taki słodki obowiązek, ale też ciężar i odpowiedzialność, która wynika z posługi i ze święceń. Co jest jarzmem w życiu chrześcijanina, takim prawdziwym? Co jest krzyżem, który niesiemy? Zazwyczaj w pierwszym odruchu jest tak i często się to tak tłumaczy, że krzyż to jest w moim życiu coś, co mnie boli, co jest dla mnie trudem, co muszę dźwigać, co jest generalnie takie nieprzyjemne. Tak, ale trzeba pamiętać o tym, że Jezus nie dźwigał krzyża, nie cierpiał, nie szedł na mękę dla samego faktu przyjmowania tego cierpienia, przeżywania bólu. Wtedy mamy taką antytezę chrześcijaństwa i robienie z niej religii cierpiętnictwa. Krzyż to jest znak i droga do zbawienia. Krzyż w twoim i moim życiu, jarzmo, które niosę w życiu, to jest droga do zbawienia. To jest coś, co jest trudne, czasami boli, czasami jest bardzo wkurzające i frustrujące, ale wiem, że to jest droga, która mnie prowadzi do nieba. Małżonkowie mają prościej, bo najczęściej mówią, że czymś, co mnie wkurza, co jest dla mnie trudne, to jest mój mąż albo moja żona.
Ja mogę zawsze powiedzieć, że mój proboszcz albo inny przełożony, ale to też nie jest prawda. Tym krzyżem to jest rozeznawanie woli Bożej. Cały czas szukanie Bożej miłości w swojej codzienności. Wracanie i przeżywanie tej prawdy, że Bóg mnie kocha, że ma dla mnie wspaniały plan na życie, który ma mnie doprowadzić do życia pełnią Jego miłości już tutaj i kiedyś w wieczności. I to, co mnie utrudzi, ufrustruje, to jest to, że ja muszę tej Jego miłości codziennie szukać, żeby jej doświadczać i żeby ją przeżywać. To znaczy, że ja w swojej codzienności nie mogę iść za tym, co takie najłatwiejsze, najprostsze, co mi się wydaje cały czas przyjemne, ale że często wybieram rzeczy trudne, takie, które ode mnie bardzo dużo wymagają, bo wiem, że tam na końcu jest Bóg, że Bóg mnie do tego wzywa. I mimo tego, że się przy tym umęczę nieraz niesamowicie, że nie wiem ile razy chcę to rzucić, to wiem, że to jest wszystko po to, żeby spotykać się z Bogiem dla Niego samego. Że nie robię dobrych uczynków po to, żeby mnie chwalili, czy żeby sobie zapracować przed Bogiem na coś większego, no bo On mnie bardziej nie będzie kochał, ale wszystkie te dobre uczynki, ten trud, który podejmuję dla drugiego człowieka, to jest po to, żeby tam odnaleźć tę wolę Bożą, coś, co mnie będzie prowadziło do miłości, do szczęścia, do zbawienia, jakkolwiek tego nie nazwiemy, ale do Boga, który jest źródłem wszelkiego, wszelkiego dobra. To też jest tak, jakby to porównać do takiego obrazu budowania naczynia. Pewnie najłatwiej nam sobie wyobrazić takie wypalanie z gliny, że robię sobie taki wazonik, słoik, co tam jeszcze potrafię, miskę. I to jest mój wysiłek, który muszę włożyć, żeby temu nadać jakiś kształt, muszę się przy tym ubrudzić, pewnie udenerwować, bo mi nie wyjdzie, ale to jest moja praca. Po co ja to robię? Po to, żeby Bóg to wypełnił łaską. To jest coś, co już do mnie nie należy. Ja mogę przygotować moje życie, moją codzienność, moją postawę przez szukanie Bożej obecności, Bożego działania w moim życiu. Mogę się przy tym napracować, ale to do Boga należy wypełnić to naczynie swoją łaską i swoją miłością. I to jest pierwsze zdanie, które słyszymy dzisiaj w Ewangelii. Jezus mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. To jest to, że tam, gdzie w twoim i w moim życiu taka gotowość do przyjęcia łaski spotyka się Ta przestrzeń na przyjęcie łaski spotyka się z Bożym działaniem, tam rzeczywiście w Twoim i w moim życiu rozkwitają cuda. Rzeczy wielkie, rzeczy cudowne. Taka najważniejsza rzecz to jest to, że Bóg mi przebacza grzechy. To jest największy cud. Że ja staję w takiej dyspozycji wobec tego, że ile razy przyjdę do konfesjonału, Bóg mi przebaczy, jeżeli tylko będzie we mnie ta gotowość, będzie to naczynie zbudowane, to Bóg to wypełni. Bez żadnych warunków, ze względu na swoją wierność. Tak jak śpiewaliśmy w refrenie psalmu, Bóg pamięta o swoim przymierzu. Chociaż ja się mogę cofać, rezygnować, Bóg stoi cały czas w tym samym miejscu, w tej samej postawie zaufania do mnie i do Ciebie, cokolwiek by się nie działo, On się nie cofnie. Zobaczcie, ile się Bóg musiał namęczyć z Mojżeszem, ile go utłumaczyć, uprzekonywać go. Mojżesz dał to, co miał, to naczynie swojego życia, które wcale nie było doskonałe, idealne. Tradycja biblijna mówi nam, że się po prostu jąkał, nie nadawał się na takiego przywódcę, lidera, ale Bóg z nim współpracował. To naczynie jego życia z jego wszystkimi wadami, zaletami, Bóg napełniał swoją łaską i przemieniał. Prowadził do wielkich rzeczy, pokazał, że bez Niego historia zbawienia musiałaby się zadzieć w zupełnie inny sposób. Tak samo jest ze mną i z Tobą. Bez Ciebie, bez Twojej gotowości, bez Twojej pracy, formacji, modlitwy, wyrzeczeń, dobrych uczynków, bez tego wszystkiego historia zbawienia potoczy się inaczej, czy potoczyłaby się inaczej, jeżeli patrzymy na to wszystko, co już jest za nami. Jezus mówi, no pierwsze słowa, przyjdźcie do mnie wszyscy. On mówi, że inicjatywa jest po Twojej stronie, że to jest zawsze decyzja, która się powiela w codzienności. Wszyscy byśmy tak chcieli, żeby niektórych rzeczy nie trzeba było codziennie robić, żeby nie trzeba było codziennie się od nowa starać, walczyć o formację, o czas na modlitwę, o skupienie, o rachunek sumienia, żeby to było takie prostsze, żeby weszło w nawyk. A tymczasem codziennie to jest wysiłek, codziennie to jest praca. Praca, której nam nie zabraknie do końca życia, praca, w której nie ma satysfakcji, ale praca, która jest robieniem w sobie takiej przestrzeni dla Jego miłości, przestrzeni dla doświadczenia też zbawienia w codzienności. Chcesz na pewno doświadczać, bo tu jesteś. Chcesz na pewno doświadczać zbawienia w swojej codzienności. Od tego nie ma wakacji, od tego nie ma żadnej chwili przerwy, takiego stwierdzenia, że no teraz nie muszę. Wiadomo i naturalną rzeczą jest, że na różnych etapach życia mamy różne też okresy w tym, że różnie wygląda moja pobożność, moja modlitwa, moje przeżywanie wiary, przyjmowanie Bożej miłości, daru zbawienia. I to nie o to chodzi, żeby to wyglądało tak samo, bo każdy dzień jest różny, ale o to chodzi, żebym, tak jak Jezus mówi, codziennie wziął na siebie swoje jarzmo, też jarzmo tego dnia i w nim starał się spotykać Jezusa. Tam, gdzie dzisiaj jestem, taki jaki jestem, w tym świecie, który mnie dzisiaj otacza, tam ogłaszał Jego panowanie na wszystkie sposoby, jakie tylko potrafię, na wszystkie sposoby, które też mam w zasięgu ręki, albo ich nie mam, to się nauczę i żebym rozumiał, że to jest coś, co jest miłe Bogu. Nie sztywne szukanie jakiejś normy, której mogę się uczepić i kurczowe trzymanie tego w taki sposób, że no wiem, że jak nie będę jadł mięsa w piątki, to będę zbawiony. Można tak przeżywać swoją religijność, ale czy to jest relacja z Bogiem? Czy to nie jest tak, że czasami można, skacząc z poziomu swojej religijności na poziom swojej relacji z Bogiem, naprawdę skręcić sobie kark? Nigdy nam Bóg nie chce do tego dopuścić, ale chce nam pokazywać, że najważniejszy jest poziom serca, poziom tego, nie jak patrzysz na normy, które są w twoim życiu często narzucone z góry, ale jak w tych wszystkich normach, przykazaniach, zasadach szukasz Jezusa. Jezus mówi jeszcze to jedno fenomenalne zdanie. Jestem cichy i pokornego serca. Jeżeli będziecie tacy, to znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. I znowu cichość i bycie serca pokornego to nie jest takie bycie chłopcem do bicia. Jak Kant mówił, że chrześcijaństwo jest religią baranków, którzy chcą tylko cierpieć i wydawać się na śmierć, ale to jest wzięcie odpowiedzialności za swoje życie. To jest uznanie tego, że ja bez Boga w swoim życiu to sobie nie poradzę, że to On jest tym, który nadaje temu życiu sens, który powołał mnie do istnienia. To jest właśnie uznanie tego, że tak, mam w swoim życiu mnóstwo rzeczy dobrych, darów, talentów, charyzmatów, że tym wszystkim mogę służyć naprawdę drugiemu człowiekowi i że to jest dobre i Bóg przez to chce też działać, nie tylko przez słabości, trudności, zranienia, ale przez całe dobro. To jest właśnie pokora. To nie jest też robienie z siebie kogoś, który jest no tylko ciut lepszy od ateisty, Znacie na pewno takich ludzi często we wspólnotach, którzy tak mówią o sobie, tak myślą, że są tak wielkimi grzesznikami, że tylko miłosierdzie Boże sprawia, że istnieją. Tak, to jest prawda. Tylko po co tym epatować na zewnątrz? Czy to kogoś prowadzi do miłości Jezusa, czy to prowadzi innych do tego, że chcą bardziej, bardziej Boga poznać, coraz mocniej Go pokochać? Nie sądzę. Cichość to jest wskazywanie całym sercem właśnie na Jezusa. Że przez to, co dobre również dzieje się, co dzieje się w moim życiu, że przez te wszystkie piękne chwile, świętowanie wspólnoty, bycie ze sobą razem, że w tym wszystkim mieszka Bóg i że to On jest między nami, to jest pokora i uznanie tego, że miarą mojego wzrostu chrześcijańskiego nie jest jakaś doskonałość, skala z nie wiadomo ilu stopni czy cyferek, ale to jest to, że ja coraz bardziej czuję się dzieckiem w ramionach Ojca, że coraz bardziej czuję się od Niego zależny, że On mi jest coraz bardziej potrzebny, odwrotnie niż jeżeli chodzi o dojrzałość. Im starsi jesteśmy, tym jesteśmy coraz bardziej niezależni od rodziców. Dzieci są coraz mniej zależne od was. Niektórzy na to czekają, wiem, kiedy pójdą na studia, będzie spokój. A tutaj jest właśnie to, że spokój będzie wtedy, kiedy ja będę całkowicie zanurzony w Bogu. Kiedy cokolwiek wokół mnie by się nie działo, cokolwiek by się we mnie nie działo, to ja będę cały czas wracał do tej jednej stałej, która jest prawdą o Bożej miłości, do tej mojej tożsamości dziecka, do tego, że jestem od Niego zależny we wszystkim, co robię. I to jest najpiękniejsza rzecz, jaką można odkryć w chrześcijaństwie i do jakiej można dojść przez całą formację. I o to też prośmy w tej mszy świętej, żeby Bóg wziął nas w swoje ramiona i żeby nam pokazywał, że wcale nie musimy zasługiwać na cokolwiek od Niego, ale możemy po prostu być z Nim. Nie musimy być dla Boga, ale chcemy być z Bogiem w swojej codzienności. Amen.